Dzień dobry kochani, zapraszam Was na filmik z cyklu zapachy, które zostały kupione przeze mnie dlatego, że YouTube mi kazał, a przede wszystkim youtuberki perfumowe. Jeśli jesteście ciekawi, czy to były dobre zakupy, czy nie, no to serdecznie zapraszam. Może zacznę od pierwszych. Kiedy Wam je pokażę, to wszyscy zrozumieją, dlaczego akurat je zakupiłam. Amethyst Lalique, czyli oda do owoców leśnych, przede wszystkim tych w otwarciu. Czy żałuję? Nie. I są to dla mnie perfumy wyjątkowe. Jest tutaj taki piękny grawer, ponieważ zażyczyłam sobie ten zapach pod choinkę. I wiele mamy ze sobą różnych historii. Raz jesteśmy w pięknym połączeniu, a raz mam wrażenie, że jest między nami spory dysonans, ponieważ ten zapach no, chwilami wybrzmiewa bardzo kwaśno na skórze i jest wręcz taki dziwny. I to jest to, co zawsze napawało mnie jakim, jakąś wątpliwością, czy go kupić, czy nie, bo wiele osób podkreślało, że ten zapach może wybrzmiewać właśnie taką kwasotą, ale jest teraz taka pora, czyli pada deszcz, że ten zapach rozkwita. I w szczególności polecam Wam Amethyst Lalique właśnie na taką pogodę przełomową. Nie na upały, nie jakieś skwierczące mrozy, ale na taką pogodę pomiędzy. W otwarciu jest sama, samo dobro. W otwarciu jest czarna porzeczka, jagody, truskawka, morwa, a później jakoś ten zapach robi się bardziej łagodny poprzez róże, ylang ylang, ale na samym dole jest taki nawet powiedziałabym trochę uwodzicielski, sensualny, bo jest piżmo. I moje odczucia są takie. Jeśli kochacie owoce leśne, uwielbiacie zapachy, które właśnie zazwyczaj mają taki kolor flakoników, no to to jest zapach dla Was. Czy ja jestem zadowolona? Jestem, ale na pewno drugi raz ich już nie kupię. Z następnym zapachem mam bardzo, ale to bardzo dziwną relację. Przede wszystkim w tym zapachu jest, a raczej ten zapach ma bardzo niską cenę i to przemawia za zakupem tego zapachu, no bo czterdzieści złotych to nie jest jakiś majątek, a pojemność sto mililitrów jest naprawdę dobrym dealem. Zapach jest dla mnie idealny na imprezę, na randkę, bo jest trochę tajemniczy, trochę taki niebezpieczny i zresztą sama nazwa jego na to wskazuje, bo to jest Gloria Vanderbilt Minute in New York.
New York to wiadomo, imprezki, taka wolność, niezależność, trochę seksapilu i niebezpieczeństwa. I to właśnie wyczułam w tym zapachu. I za każdym razem, kiedy myślę, żeby się go pozbyć, to jednak stwierdzam, że nie, bo bardzo mi się podoba. Co mamy w składzie? Mamy tuberozę, różową piwonię, białą lilię, więc otwarcie jest bardzo kwiatowe, a w sercu jest gardenia, jaśmin, fiołek, hiacynt, w bazie drzewo sandałowe, bursztynowe, paczula i zamsz. Czyli tak naprawdę są tu tutaj głównie kwiaty. No i właśnie te kwiaty chwilami mogą przytłoczyć i powodować bóle głowy. Czy kupię ponownie? Nie. Czy zużyję? Raczej tak. To zestawienie nie mogło odbyć się bez Noa Cacharel. Nie wiem, ile razy już widziałam ten flakonik na YouTubie i nie wiem, ile razy wspominała o nich Ania z kanału Fragransa osiemdziesiąt czy osiemdziesiąt Fragransa. Na pewno wiecie, o co chodzi. Niby zapach czystości, ale z drugiej strony zapach bardzo vintage i dosyć trudny. Z jednej strony łatwy w odbiorze i totalny easy going, a chwilami totalny białokwiatowiec, który powoduje bóle głowy. Mam mieszane uczucia co do niego, ale sumiennie zużywam, bo są dni, kiedy naprawdę jest świetny i nie żałuję w sumie, że go zakupiłam. Jednak to nie jest zapach, który kocham, to nie jest zapach, za którym rzuciłabym się, tylko to jest zapach, który często jest po prostu takim uzupełnieniem mojej stylizacji. Jest on bardzo przydatny na jakieś takie spotkania formalne, czy na wyjścia na przykład do lekarza, kiedy zapach nie powinien być słodki i infantylny, ale też nie chcemy pachnieć jakoś tak bardzo surowo. To jest takie wyjście naprzeciw temu, co w sumie trudne, czyli jest tutaj czystość, jest świeżość, jest piżmo, są kwiaty, ale ten zapach, tak jak wspomniałam, często może po prostu sobą męczyć. Więc przed zakupem spróbujcie, chociaż popsikajcie sobie nadgarstek, bo ten zapach pięknie układa się po kilku godzinach na skórze, przynajmniej u mnie robi się coraz to bardziej ciepły, otulający, słodki, a przede wszystkim ja tutaj, kochani, wyczułam potem ylang ylang, różę oraz jaśmin. Otwarcie może niektóre osoby po prostu powalić na kolana przez, obie, przez obecność białego piżma. W bazie jest kawa, bardzo ciekawe nuty, zupełnie inne. Wanilia, kolendra, która daje trochę takiej przyprawości, przyprawowości i takiego troszeczkę pstryczka w nos nam płata. I jest też kadzidło.
Więc proszę się zastanowić. Następna kategoria to zapachy od Jo Malone. Myślę, że to jest zapach uwielbiany przez kobiety, które i, te, i przez mężczyzn, ponieważ są to zapachy uniseksowe, które cenią sobie minimalizm, estetykę, połączenie produktów wysokiej jakości, ale też uniwersalnych, coś po prostu takiego jak moja lniana koszula. Z jednej strony jest biała i elegancka, ale z drugiej strony jest lniana, trochę się gniecie i nie do końca wygląda elegancko. I to jest takie połączenie. Tak interpretuję te zapachy. Są one raczej produktem premium, a jakość, która za nimi przemawia, niekoniecznie jest zadowalająca. Są to zapachy głównie odświeżające, są to wody kolońskie, idealne, wydaje mi się, głównie na okres wiosny i lata, ponieważ jest wiele takich odświeżających, energetyzujących kompozycji. Ale oczywiście też są inne, bardziej ciepłe i sensualne. Ja w swojej kolekcji posiadałam, ponieważ tutaj mamy projekt Denko, Jo Malone London Lime, Basil and Mandarin i właśnie tak pachnie ten zapach. Bardziej z akcentem nawet na nuty, raczej nie nuty, tylko na elementy takie przyprawowe typu tymianek, bazylia, a za to tutaj dzierżę w ręku Poppy and Barley, zapach, który dostałam od mojego męża i do którego się przekonuję i zaczynam nawet go lubić. Zmierzam do tego, że są to kompozycje dosyć proste, unikalne, klasyczne. Jest wiele opcji zapachowych, więc myślę, że znajdziecie coś dla siebie, ale nie spodziewajcie się po tych zapachach ogromnej projekcji i trwałości, przynajmniej tak zachowują się na mojej skórze. Czy żałuję? Nie, bo jest to kolejne doświadczenie zapachowe, ale na pewno, na pewno następnym razem wolałabym kupić jakiś odpowiednik, który ma nie tylko niższą cenę, ale też i świetną trwałość, niż wydać trzysta złotych za trzydzieści mililitrów i to i tak w dobrej promocji, no i mieć ten zapach na skórze przez godzinę. To, to chyba nie dla mnie. Następny zapach to Roma Laura Biagotti. Zapach wyjątkowy i zapach, który obowiązkowo musicie przetestować, zanim go kupicie. Tu widzicie projekt Denko, ale używanie tego zapachu nie było dla mnie najmilszym doświadczeniem sensorycznym. Bywały dni, kiedy naprawdę musiałam się do niego trochę zmusić i odkryć w nim piękno, ponieważ ten zapach im dłużej był na skórze, tym był piękniejszy. Niemniej jednak jest to flagowa i kultowa kompozycja zapachowa Laury Biagotti, zapach klasyk, zapach, który zna większość z Was i podejrzewam, że większość z Was używała.
Ja słyszałam wiele pozytywnych słów na temat tego zapachu, ale z racji tego, że nie jestem aż taką fanką kwiecia w zapachach, no to nie do końca było nam po drodze. Niemniej jednak jest to zapach, który śmiało mogę nazwać wyjątkowym, bo czegoś takiego jeszcze nigdy, nigdy nie czułam. W składzie jest różowy grejpfrut, mięta sycylijska, bergamotka, czarna porzeczka, hiacynt, serce, goździk, jaśmin, róża i konwalia, a baza to bursztyn, wanilia, drzewo sandałowe, cywet, piżmo, mech dębowy i paczula. Są jeszcze tam inne nuty, ale już nie chciałam połamać sobie języka. Zmierzam do tego, że jest to zapach wielu przeciwieństw, przeciwieństw. Zapach wielu sprzeczności, zapach nieoczywisty i naprawdę bogaty. Zapach, który z godziny na godzinę jest zupełnie inny. Jednak to otwarcie jest często bardzo trudne i gryzące. No i wiecie, tak jak wspomniałam, warto przetestować przed zakupem. Podnosimy trochę wibracje, bo będę pokazywać Wam zapachy, które są moimi totalnymi ulubieńcami i za które właśnie skoczyłabym w ogień. Pierwszy z nich to Burberry London. Bardzo angielski, bardzo w stylu cottagecore i takiej angielskiej wsi. Bardzo fajna buteleczka, która ma na sobie takie ubranko w typową kratkę Burberry. Zapach przepiękny, zapach, który śmiało bym mogła nazwać moją przyszłą sygnaturą, zapach, który z pewnością kupię ponownie, zapach, który jest kobiecy, wybrzmiewający nawet trochę formalnie, zapach, który sprawdzi się wszędzie, na każdą okazję. Piękny jaśmin, piękne otwarcie w postaci wiciokrzewu, zapach trochę jakby szlachetny, bogaty, wyjątkowy, ale nie narzucający się i niezwykle wyrafinowany, a trwałość i projekcja oraz cena. Kupujcie, śmia- śmiało kupujcie, ale, ale, ale. Trochę ostudzę Was, Wasz entuzjazm, ponieważ wiele osób twierdzi, że jest to zapach migrenogenny. I coś w tym może być, ponieważ są tutaj kwiaty dosyć problematyczne. Niemniej jednak jako kupię z pewnością ponownie i dziękuję wszystkim youtuberkom, które pokazywały ten zapach, bo one mnie przekonały właśnie do tego zakupu i ja myślę, że też przekonam kogoś z Was i nie będziecie żałować, przynajmniej na to liczę. W składzie, słuchajcie, jest też mm, gardenia i ta gardenia myślę, że dodaje takiej wyjątkowości oraz piwonia. Za to w otwarciu róża i tangerynka właśnie sprawiają, że ten zapach jest bardzo elegancki. Naprawdę Super! I zmieniamy totalnie kategorię, ponieważ teraz pokażę Wam perfumy arabskie. Pierwszy z nich to Lattafa Confidential Private Gold. Tak jak wygląda, nie tyle co smakuje, ale pachnie. Jest bogaty, projektujący, wyjątkowy, lepki, słodki, owocowy. To jest wszystko na, na wysokim C. W otwarciu jest brzoskwinia i malina, ale bardzo szybko pojawia się właśnie ten ud i wszelkie otulające nuty. Mnie on urzeka dlatego, że w nim odnajduję wiele innych kompozycji, albo inne kompozycje nawiązują do niego, nie wiem. Jest to odpowiednik Kirke Tiziana Terenzi, a Kirke i Tiziana Terenzi to też w sumie Xerjoff Erba Pura. I mając tą butelczynę, mam naprawdę w garści wiele słynnych, znanych i cenionych kompozycji na całym rynku i chyba w całej historii perfumiarstwa. Oczywiście nie mogę porównać, mm, słuchajcie, Erba Pury do Coco Mademoiselle, wiadomo, ale jest tu coś takiego i mainstreamowego, i egzotycznego. Bardzo ciekawa kompozycja zapachowa, świetna trwałość, świetna projekcja i świetna cena. Szukajcie, a znajdziecie. Ja go kupiłam w perfumerii internetowej nazywającej się Perfun. Nie wiem, jak dostać się czasem na tą stronę, ponieważ bardzo trudno ją gdzieś wyszukać. Ja wchodzę przez TikToka właśnie tego Maćka, który jest założycielem tej firmy. Ale chciałabym Wam powiedzieć, że jeszcze w sercu jest czarna porzeczka i ona sprawia, że to wszystko jakby ma wydźwięk też trochę takiej konfitury, czegoś do zjedzenia, wręcz takiego drożdżówkowego, ciastowego, marmoladowego. W tym kierunku bym szła. Następnie jest heliotrop, który dla mnie w kompozycjach zapachowych zawsze wybrzmiewa jakoś tak sensualnie. I w bazie mamy między innymi bursztyn. Bursztyn jest dla mnie niezwykle ujmujący. I taki oto zapach kupiłam przez YouTube albo dzięki YouTube. Na pewno jest to świetna propozycja dla osób, które kochają cięższe, słodkie, lepkie i arabskie pachnidła. No i teraz coś, co nie do końca wygląda z zewnątrz tak, jak jest w środku, ponieważ z zewnątrz ten zapach jest dosyć tani, miałki, kiczowaty, ale w środku jest bogactwo, bogactwo smaków. I owszem, jest tutaj pewna taniość, ponieważ ten zapach z powodzeniem mogłaby nosić Barbie, Ale nigdy jeszcze nie wąchałam tylu słodyczy naraz. Tutaj są tak zwane akordy gourmand, ale też jest dużo owoców tropikalnych, wanilii. To wszystko jest takie ciepłe, mniamniuśne, po prostu do schrupania. Za to w otwarciu ten zapach posiada orchideę, heliotrop i tangerynę. Są to bardzo ciekawe nuty zapachowe, które są nieoczywiste. To nie jest zapach, który po aplikacji od razu pachnie jak brzoskwinia lub malina, tylko to jest właśnie taki miks. To jest chupa chups, to są pianki marshmallow, to są te słynne cukiereczki niemieckie Alpenliebe. To jest po prostu wszystko. Jakbyście mieli e, zamknąć w buteleczce sklep ze smakołykami, ze słodkościami. To jest właśnie to. Bardzo, bardzo mi się podoba, ale ostrzegam, o, ostrzegam, tak się widzicie kończy życie e, odlewek, że umierają też aplikatory. Zmierzam do tego, że jest to zapach już dla osób, które wiedzą, że chcą słodkie perfumy i akordy gourmand. Jeśli nie, to jest strzał w kolano, ponieważ często ten zapach jest po prostu zbyt ciężki, zbyt słodki, zbyt jedzeniowy, więc musicie być pewni. A jeśli jesteście pewni, że chcecie coś takiego, to będziecie przeszczęśliwi. I na koniec kompozycja, bez której nie wyobrażam sobie chyba faktycznie mojego przyszłego życia. No to jest bardzo płytkie porównanie, ale zmierzam do tego, że jest to zapach, który jest po prostu tam w moim sercu. I to nawet nie tam, tylko tu, w moim sercu. Zapach, który dostałam od mojej siostry na urodziny i zapach, o którym myślałam od momentu przetestowania. Do zakupu tego zapachu zmusiła, a raczej zachęciła mnie Monika Cioch, która nagrywa po angielsku i po polsku i ona niezwykle zach- zachwalała Pradę Paradoxe. I ja się z nią totalnie zgadzam. Zapach jest wibrujący, dziewczęcy, imprezowy, zabawny, radosny, kobiecy, trochę sensualny i seksowny, ale jest to miks wszystkiego i miks, który tak naprawdę spodoba się większości. Znam i słyszałam głosy, że jednak nie, że jest to zapach, który nie podoba się niektórym osobom i jest jakiś taki, siaki lub owaki. Dla mnie ten zapach jest świetny. W otwarciu jest moja ukochana gruszka i pewnie dlatego jestem tak szczęśliwa. Jest też tangerynka. Później mamy i kwiat pomarańczy, i esencję neroli, i jaśmin, i róże. No i na dole jest mój ukochany bursztyn. Bardzo, bardzo podoba mi się ten zapach. On jest właśnie trendy. To jest zapach idealnie odwzorowujący to, co się w sumie dzieje teraz na rynku perfumowym, a przynajmniej działo się w poprzednim roku. Ja się z tego zapachu niezwykle cieszę.
I chyba tym akcentem można zamknąć ten filmik, ponieważ jestem w stu procentach ukontentowana właśnie nim. Przede wszystkim dajcie mi znać, co Wy kupiliście przez YouTube i czy żałujecie, czy nie. Czekam na Was w komentarzach i do następnego. Pa, pa!